Witam Państwa. Na początek oczywiście chciałam podziękować organizatorom za zaproszenie. Bardzo krótki temat, ale bardzo istotny dla jednostek samorządu. Środki z K P O w klasyfikacji budżetowej dla jednostek samorządu. Proszę Państwa, zmiana wprowadzona piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do rozporządzenia w sprawie szczegółowej klasyfikacji dochodów, wydatków, przychodów, rozchodów oraz środków pochodzących ze źródeł zagranicznych uregulowała między innymi klasyfikację środków otrzymywanych z Polskiego Funduszu Rozwoju S A przez jednostki samorządu. I tutaj, proszę Państwa, musimy sobie zaznaczyć i zwrócić uwagę na zapisy ustawy o finansach publicznych. Ustawa o finansach publicznych w artykule piątym w ustępie trzecim w literce pięć d nam stanowi, że do środków pochodzących z budżetu Unii Europejskiej oraz niepodlegających zwrotowi środki z pomocy udzielanych przez państwa członkowskie Europejskiego Porozumieniu o Wolnym Handlu E F T A zalicza się również między innymi środki pochodzące z instrumentu na rzecz odbudowy i zwiększenia odporności, przeznaczone na wsparcie o charakterze bezzwrotnym, o którym mowa w rozporządzeniu Parlamentu Europejskiego i Rady z dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ustanowionych instrumentem na, e, instrument na rzecz odbudowy i zwiększenia odporności. Po co ta informacja? Proszę Państwa, ponieważ środki z K P O, z Krajowego Programu Odbudowy, są finansowane ze środków pochodzących z instrumentu na rzecz odbudowy i zwiększenia odporności. Więc dlatego starałam się właśnie na to zwrócić uwagę, na zapisy ustawy o finansach publicznych. Natomiast P F R otrzymał taką rolę techniczną, między innymi do przekazywania środków w ramach części dotacyjnej K P O do uprawnionych odbiorców wypłat, zgodnie oczywiście ze składanymi zleceniami przez instytucje, które są odpowiedzialne za realizację inwestycji oraz jednostki wspierające.
Proszę Państwa, wracając do klasyfikacji budżetowej. Mamy rozdział siedemset pięćdziesiąt osiem sześćdziesiąt siedem Krajowy Plan Odbudowy. Do piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w tym rozdziale, zgodnie z objaśnieniami, występowały tylko wydatki w części trzydzieści cztery, rozwój regionalny. Oczywiście ze środków, które pochodziły z instrumentu na rzecz odbudowy i zwiększenia odporności na wsparcie o charakterze bezzwrotnym. Od piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli od wtedy, kiedy wprowadzona została zmiana do rozporządzenia, w objaśnieniach pojawił się nam również zapis, że w tym rozdziale są również ujmowane dochody jednostek samorządu otrzymane z Polskiego Funduszu Rozwoju S A, czyli z P F R u, przeznaczone na finansowanie inwestycji i przedsięwzięć realizowanych ze środków, o których mowa w artykule pięć ustęp trzy punkt D ustawy o finansach. Czyli to, co wspomnieliśmy sobie na wstępie, na samym początku. Tak? Więc dlaczego tu na to szczególnie zwracam uwagę? Oczywiście rozporządzenie wprowadziło, że jednostki samorządu miały dostosować swoje uchwały budżetowe roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, tak? I ten rozdział, jeżeli miała takie środki, to miała zastosować ten rozdział siedemset pięćdziesiąt osiem sześćdziesiąt siedem. Ale też należy zwrócić uwagę, że ten rozdział w jednostkach samorządu będzie występował tylko i wyłącznie po dochodach, jeżeli jednostka samorządu otrzyma środki z Polskiego Funduszu Rozwoju S A. Czyli jeżeli ten Polski Fundusz Rozwoju S A przekaże nam środki, które pochodzą między innymi, tak, właśnie z tych środków K P O, które będą przeznaczone na finansowanie inwestycji przedsięwzięć właśnie realizowanych z udziałem tych środków z artykułu pięć ustęp trzy punkt pięć d ustawy o finansach publicznych. Natomiast pytania padają, no dobrze, a w jakim rozdziale będą wydatki? Proszę Państwa, wydatki finansowane tymi środkami znajdą się oczywiście we właściwym rozdziale merytorycznym, gdzie jednostka to zadanie będzie realizowała. Ponieważ jeszcze raz wrócę, rozdział siedemset pięćdziesiąt osiem sześćdziesiąt siedem tylko w jednostce samorządu do dochodów, ale uwaga, jeżeli ja te dochody, czyli te środki z K P O, będę otrzymywała z Polskiego Funduszu Rozwoju S A. Jeżeli otrzymam od kogoś innego, to ten rozdział już nie będzie występował u nas, tak? Tylko taki mamy warunek, że w siedemset pięćdziesiąt osiem sześćdziesiąt siedem jednostki samorządu klasyfikują dochody otrzymane z Polskiego Funduszu Rozwoju S A. Natomiast jeżeli mówimy o czwartej cyfrze paragrafów zarówno dochodów, jak i wydatków, to też należy zwrócić uwagę, że zmiana z piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do klasyfikacji wprowadziła również do objaśnień zmiany w tym zakresie. Tak? Czyli jeżeli ja będę miała dochody, które będą pochodziły ze środków otrzymanych z Polskiego Funduszu Rozwoju S A, to ta czwarta cyfra w paragrafach dochodów będzie z siódemką. Również jeżeli tymi środkami finansuję wydatki, to również mam czwartą cyfrę siedem, ponieważ też zostały wprowadzone do objaśnień czwartej cyfry siedem. Zostały, proszę Państwa, wprowadzone zmiany. Także tutaj myślę, że pokrótce, ale starałam się Państwu przedstawić, jak jednostki samorządu, jaką klasyfikację stosują i kiedy, tak? Kiedy w dochodach, jaką w wydatkach, no i oczywiście czwarta cyfra, z jaką będzie i w dochodach, i w wydatkach. Dziękuję Państwu ślicznie za uwagę. Do widzenia Państwu.